Cześć, kochani widzowie, to ja Miss Ania. Dzisiaj sobie zrecenzujemy tą książeczkę Lego Ninjago Master of Spinjitzu Garmadon Rządzi. Oczywiście to jest Amet, oczywiście, jak znamy firmę Amet. Z tyłu oczywiście nie mamy nic napisane, po prostu znak synów Garmadona. No i omówię tą książeczkę. Dzisiaj dopiero widzę, skończyłam i pomyślałam, że wam nagram. Zobaczmy, jak to wygląda. Tu mamy na górze Harumi naszą, a tutaj mamy zdjęcie Garmadona i tu widzimy takie błyski. Fajnie to wygląda. Takie zdjęcie przypięte. Bok tutaj tak wygląda. Też ładnie. No i z tyłu też taki spoko. Ja widzę tą książkę dawno temu zamówiłam na Allegro. No i dopiero, no i naprawdę, bo ona już nie jest dostępna na Empiku, mogę to od razu powiedzieć, ale możecie jeszcze spokojnie ją na Allegro jeszcze dorwać, jak ktoś jej nie posiada jeszcze. Sama sobie opowieść, bo w sumie to bym powiedziała, że ta książka to jest w sumie, bym powiedziała, pamiętnik naszej Harumi, księżniczki oczywiście Harumi. No ale dobra, powiedzmy, że to jest Harumi, bo miano księżniczki chyba już się jej w sumie nie należy. I ona tu opisuje po prostu swoje, bym powiedziała, takie życie, tak, po stracie jej ten. I zobaczcie, to ten dziennik należy do, było księżniczki Harumi Ciszy. To bardziej jest dziennik, ale bym powiedziała, że taki mini pamiętnik, coś takiego. Tutaj macie jeszcze ten. No bo oczywiście wiem, że w 8., 9. sezonie Harumi nazywa się jako Cisza. No i ona tu opisuje tak wszystko. Jak tutaj stare zdjęcie, jakby tu tutaj, jak ona od małego zaczęła oczywiście tutaj, bo Hutnis jej dał ten dziennik, żeby mogła O, mamy nawet to, mogę wam przeczytać. Hutnis dał mi ten pamiętnik i powiedział, żebym pisała o swoich uczuciach, bo to pomaga. No i ona to napisała, a co on może wiedzieć o moich uczuciach? No i Harumi za bardzo nie lubiła dzieciństwo. Tu opisuje, co się działo. Tutaj po prostu nienawidziła adopcyjnych widać rodziców. <laughs> Tu jak fajnie, bo ona... <laughs> Tu fajna jest scena, naprawdę ja nie wiem jak ten...
Nie zawiodę cię, chcę cię adoptować. To jest fajne, naprawdę. Niektóre tutaj rysunki takie są fajne, naprawdę, bo na przykład ona chciała, żeby tatą jej był Garmadon na początku. Naprawdę, no tutaj wielbiła go, a później tutaj jest o Garmadonie. No wiecie, to co się widzowie działo, tak? To są różne rzeczy, na przykład czaszka węża ekstra. No i tu opisuję to na przykład o rodzinie Lloyda, na przykład o Misako tutaj mamy. Jednak zupełnie bez sensu było to, że Garmadon i Misako mieli syna o imieniu Lloyd. To ten nieudacznik to zielony ninja, najbardziej beznadziejny ninja na świecie. No i ona opisuje, że go nienawidzi też Lloyda. No i tu wszystko, na przykład o czterech złotych broniach mamy tu. Jakby ona się interesowała, wiecie, rodziną Garmadona, w sumie całą rodziną oczywiście, no i wszystkimi ninjami. No i tu wszystko opowiada, tak? O. Znałem to w dzisiejszej gazecie. Nie, to nie może być prawda, Garmadon nigdy by się nie poddał. Pranie mózgu. No i tu opisuje, że na przykład tutaj na przykład, że później od ciemności do światła to był z drugiego sezonu. Garmadon się zmienił na senseja. Tutaj tego nigdy nawet nie widzieliśmy. Tutaj nawet przyszedł do cesarzowej i cesarza. Nie widzę sensu w dalszym prowadzeniu dziennika. Taka rezygnowana bym powiedziała, że naprawdę jak się nie chce już nic robić. No ale przeczytałam ten kawałek. Sądziłam, że artykuł właśnie był zmyślony. Ale dzisiaj Garmadon pojawił się w pałacu. Przez sekundę miałam nadzieję, że przyszedł rozgromić straż pałacową i zająć należne sobie miejsce jako prawowity cesarz. Teraz się z emocji byłam gotowa do niego dołączyć i walczyć u jego boku. Wszystko potoczyło się inaczej. Garmadon tak naprawdę przyszedł, żeby cesarz go ułaskawił. Zorganizowano ceremonię, a musiałam stać nieruchomo jak posąg i patrzeć, jak Garmadon kłania się cesarzowi. Cesarz wygłosił mowę i odpuścił Garmadonowi wszystkie zbrodnie. Garmadon się sprzedał, poddał się. Widziałam to na własne oczy. W tym właśnie momencie postanowiłam, że z nim kończę. No i ona tu jakby tutaj zakończy swoją oczywiście pisaniu dziennika. A później tutaj, później znowu wraca i tak Nicia opisuje, tak? No i tutaj jak ona zaczyna wyłazić z tego pałacu, no tak wiecie. No i zaczyna się interesować się maską już pierwszą, co jest w pałacu.
No i to na przykład jest taki jakby, nie wiem, czy to prawda było, ale tutaj była to jedna z masek Oni. Gdy byłam dzieckiem, moja gwanka opowiadała mi o demonach zwanych Oni. Poszedłam bliżej. Twarz na pomarańczowym masce miała krzywy uśmiech i płonące oczy. W gablocie była wygrawa jej nazwa Maska Oszustwa. No tak, ona się nazywa Maska Oszustwa, no tak. Nie kontynuowałam już zwiedzania pałacu. Tej nocy przyjęłam do sali wystawowej i patrzyłam się maskę wszystkiego. Nie wiedziałam, dlaczego to robię, a trzeciej nocy, gdy znów stałam przed gablotem maską, nagle usłyszałam w głowie głosa, sprynięty, stłumiony głos. Harumi! Nie przestraszyło mnie to. Czego ode mnie chce? Spytałam. Jestem uwięziony, uwięziony w krainie umarłych. Poczułam, jak dostaję gęsiej skórki na całym ciele. Czyżby to był demon? Demon zakryty w masce? Kim jesteś? Spytałam. Jestem Garmadon. No i sami widzicie. Nie wiem, czy to prawda, no ale może taka ten, no bo w sumie nie mamy... Inaczej piszę zawsze coś w książce, bo tak zawsze mamy, a zawsze inaczej w serialu. Tylko się przekonałam w sumie, jak czytałam książkę z Lego Movie, no to się inaczej to tego. Naprawdę świetnie się ją czytało. Powiedziała to tak z innej perspektywy to jest, bym powiedziała, opisane, bo jakby czytałem, powiedziała taki, no niby to jest dziennik Harumi, bo to jest dziennik Harumi, ale tu w niektórych momentach pisze też Kilof. Bo tu żadni ninja nie nic, nic, tylko Kilof w sumie tu jeszcze pisze. Ale bym powiedziała, że bardziej się skupiamy tutaj, jak pisze Harumi, ona tutaj wszystkie jakieś takie bardzo ważne wiadomości, po prostu takich na przykład niektórych zdjęć na przykład nawet my nie widzieliśmy na przykład scen, na przykład tak jak ten, jak Garmadon przyszedł ten ułaskawienie, to też takie było też takie dziwne, bo tego nie było oczywiście w serialu. Jeszcze wam pokażę. No bo niektóre to znamy te sceny, a niektóre na przykład o, to zdjęcie. My tego zdjęcia w ogóle nie widzieliśmy. To jest dziwne, no jakby Garmadon nie było nic, że Garmadon idzie o ułaskawienie do cesarza w ogóle. To też jest taki dziwne. Czekajcie, aż mi książka chodzi, to sobie zmienię rączkę. No i tu jak Harumi zaciekawia się naszą maską, tutaj mamy.
No i tu mówi Hutnis. Ta maska ma wielką moc, księżniczko, oznajmił. Może jedynie wyłączką. Dlaczego ma taką moc? Pytałam, skąd się wzięła, ale Hutnis nie chciał mi zdradzić nic więcej. Spróbowałam wypytać o maskę cesarzową. Powiedziałam, że zapodam mi sali wstawił, żeby się więcej dowiedział o rodzinie cesarzy. Księżniczka nie przestaje interesować się takimi tematami Harumi, ucięła cesarzowa. No i widzicie, no ona bardzo chciała się dowiedzieć, no i oczywiście przemieniło to, bo ona tu wszystko pisała, na przykład o Lloydzie Garmadonie, tutaj wszystko, jak widzicie, możecie tu zobaczyć. Tutaj Brydę tutaj na przykład tutaj rysowała takie niefajne rzeczy. Tu na przykład narysowała Lloydzie skrzydełka Biedronki. Ona tutaj naprawdę powiedziała jakby powiedzieć swoich emocjach, no w sumie bardziej złości. I tutaj później ona chciała dowiedzieć się o Oni i tu przychodzi do kogo? Do naszej herbaciarni, która kto prowadzi? No to już sami chyba się domyślicie. No i opowiada tu jej oczywiście. O, no oczywiście wiecie, już tutaj nawet już wam pokażę kto to, bo jak ktoś nie wie, no to Mistake zajmowała się herbacianą. No i pamiętacie tą historię Oni i smoków, co było, opowiadała Jayowi Lloydowi. Naprawdę świetne. No i tu też mamy całą oczywiście historię pisaną. To mogę wam nawet przeczytać kawałek. Oni zburzył mur gołymi pięściami. Walka ciągnęła się setkami lat. Co smok zbudował, to oni zniszczył siłą i ogniem. Potem z popiołu powstało dziecko. Pojawiło się dziecko zrodzone z obu światów. Kontynuowała Mistake. Zrozumiała, że tworzenie i niszczenie nie mogą istnieć jedno bez drugiego, ale oni, smok, nie chcieli tego zaakceptować, więc dziecko opuściło ich świat, żeby stworzyć własny świat Ninjago. No i wiemy, jak to się dalej, tak, że stworzył złote bronie. No i później urodziły mu się dwoje synów, oczywiście Garmadon i Wu. Jeśli w żyłach Garmadon płynie krew Oni, to może uda się wskrzesić za pomocą tego rytuału? Muszę dowiedzieć się, o czym polega. No i ona tu szuka rytuał, wszystko, jakby ona tu już planuje tak samo, tak. Ma o masy, tu macie oszustwa, kłamstwo i zdradę. Maska zemsty <laughs> i tu wzięła zemsta na ninja. Maska nienawiści, którą Harumi założyła.
No i ona tu zaczyna tutaj werbować oczywiście Kilofa, tych różnych naszych złoczyńców, które pojawili się w 8 a 9 sezonie. No i ona tutaj, zobaczcie, jak kombinuje, jak to wyglądać ładnie, jak fryzurę mieć i zobaczcie, ona później stanę się ciszą. No i to naprawdę, ona tu miała naprawdę być genialny plan, bo zobaczcie, to później ona na przykład z Kilofa przez wiralowe filmiki tutaj na przykład znalazła Kilofa. No i tutaj werbować i go zwerbowała. I tu później ten Kilof tu też pisze na przykład. No i sobie naprawdę tutaj w sumie najwięcej to pisze, może tu kilka słów to Kilof napisał, ale resztę napisała Harumi tutaj. I na przykład tutaj zobaczcie, jakie są rysunki, jak tutaj jakby motocykle powstają. No świetna wzięła widzowie książkę. No naprawdę ona miała taki plan od małego, żeby to zrobić. I zobaczcie, każdego omówiła. Tu napisze Lloyda, później zobaczcie Kaja, zobaczcie, jak ona tutaj chyba ich nienawidziła, bo... I zobaczcie wszystko tutaj, zmiany członkowe rodziny, ulubiona broń, mocne strony, słabości, wnioski. No to na przykład to zapamiętałem odpowiedź, żeby obaczył w gaśnicę. No tu na przykład zobaczcie, jak mnie pięknie źle potraktowała rysunek Nii, a nie przecież jest taka fajna, naprawdę też źle tutaj. I tu też samo słabości, naprawdę. Kola. I tu też z Jaya, <laughs> tutaj jak zrobiła Jaya z okularami. Zejna tu zobaczcie, jak zrobiła. No i tu też wspomina o Pixel naszej. Przynajmniej jej zdjęcie widać nie pomazała. No i tutaj oczywiście pamiętacie, że Pixel została później zhakowana na perle i ten. Tutaj zobaczcie, co zrobiła Harumi. Miecza nad głową, Lloyd tęskni za swoim wujkiem. No naprawdę. Tutaj nawet zobacz, tutaj wszystko opisują o pojeździe Lloyda. Naprawdę tutaj jest sporo widzowie takich bardzo jak ciekawskich Tu na rzeczy, na przykład tutaj jak wymyślała, nie było tego znaku wrogów twarzy Garmadona, synowie Garmadona i to ostatecznie i to zobaczcie było wymyślanie. No takie jak zaczęła, no i to nawet są regulamin gangu ich tutaj werbowała kolejnych i dowiadywała się o nich informacji na przykładzie pan E na przykład wybrała na przykład pana E. Tu na przykład pojazd kolejny dla pana E, jak się tworzył, ultrafiolet na przykład. Też dla niej tutaj motocykl robi. No tutaj sporo wiadomości, naprawdę. Tutaj jakieś na błędach i ona na przykład tu, nie wiem, Kilo wpisuje, a później Harumi to jakby sprawdza i ten. Próba inicjacja synów Garmadona, jak to pokona, no to jest w gangu. Naprawdę będzie spoko. Ten na przykład tą bazę, którą Cole się znalazł, też spoko. Oczywiście tutaj wieści co kilo rozczarowane, że Pixel, oczywiście wiemy, że Samurai X to Pixel, no to oczywiście wiemy. Tutaj zasady, na przykład jakieś oznaki, no to świetnie. Tutaj ona już szuka informacji o kolejnej masce. Ona to naprawdę zaczyna myśleć. Wszystko ona tu sobie oko prastarego. No tu dużo naprawdę. Tu jest sporo rzeczy naprawdę. I ona tu na przykład wymyśli. Więc do wskrzeszenia Garmadona potrzebuje jego żony Misako, brata Wu i Sanoga. No tym co nie będą stanowić dla mnie problem, ale Wu zaginął już jakiś czas temu, skąd mam wziąć jego włos? No i to na przykład potrzebuję. Chwila, tylko ten, który użył płynie krefonii, to znaczy, że nie jest potrzebny Wu albo Lloyd? No właśnie, ona tu myśli, naprawdę. To na przykład zobaczcie, nawet rodzinne drzewo zrobiła. No, na przykład jak ona się dostawała z pałacu, naprawdę. Sami na przykład musicie naprawdę, jak macie tą książkę albo nie macie, to sobie zamówcie, bo naprawdę to jest książka naprawdę. Tu na przykład o wszystkich, o Misako, na przykład ten, nie wiem skąd ona wzięła zdjęcia, jest tym pytaniem, bo na pewno Ninja to na przykładzie na pewno wzięła z gazet czy coś, ale Misako, nie wiem. Tu na przykład ten.
To znaczy jak Kilof napisał jak porwanie u Imisako. To na przykład jej pioseneczka Harumi. Pająk w sieci czeka tu już śpi, śpi. Myszkę ugryzł i zjadł już śpi, śpi. Zaśnij szybko, nie budź się, bo ugryzie. Złapię go w moją sieć jak pająk, wtedy dopiero wtedy ugryzę. Jak na przykład z Lloydem. Tutaj gang motocyklowy porywa maskę z Magdalene. No naprawdę. Tu jest sporo tutaj. Naprawdę, ona to naprawdę ma wielki plan. Tragedię w pałacu i ona udaje, że ten... O! Piszę to spoko dopiero przyznanie. Na ten statku ninja. Prowadzę tu dziennik nie jest łatwy, ale konieczny. Wiem, że kiedyś stanie się on ważnym dokumentem, takim jak w bibliotece domu. Trudno jest przebywać tu wraz z ninja, starając się być przyjazną i zdejmując maski księżniczki nawet na chwilę. Muszę się naprawdę kontrolować, żeby być miłą dla tych, którymi tak bardzo gardzę. No widzicie, na przykład nawet tu fajnie wzięli rysunek, tu ma pięknej księżniczki, a tu po niej takiej niedobrej. Tu Kol, że porwał. To na przykład tego na przykład nie było na górze. Skip się właśnie dowiedział, że mało nie lubi grochu. No to wiecie. I tutaj jak jego minę, no naprawdę. Tutaj w skrzyżu koniec. Naprawdę głupcy nie mają pojęcia, że co ich czeka. Już w nocy ja i Sagaran zaprowadzimy nowy porządek na wyspie Ninjago. No i tu już rytuał wskrzeszenia Oni i zobaczcie tutaj jej zaklęcie. Kłoto viti koto fraude koto jum. Kloto viti kloto fraude kloto on jum. Kloto viti kloto fraude kloto jump. Orroże i kurtynę mroźniącą światy. Wołam cię Oni, połącz mnie z krainą umarłych. Wołam cię, panie wielu milionów, wielki destruktorze, królu cieni, lodzie Garmadonie. No i tu już koniec bym chciała książki. To jakby już czekała na nią kolejna strona, żeby pisać ten dziennik i na tym się jakby kończy książka. Ale bym powiedziała tak, jaką daję jej ocenę? Powiedziała super, bo to jest co innego jak, no bo normalnie dostajemy jakąś opowieść, a tu dostajemy taki dziennik, czy powiedziała bardziej pamiętnik Harumi, który ona tu pisze o swoim tym wielkim planie, jak zemści się na ninja. Tak bym powiedziała. Naprawdę, jak nie macie tej książki, to naprawdę zamawiajcie ją. Naprawdę ja polecam ją, bo naprawdę to jest inna niż inne naprawdę książki, bo to bardzo ciekawe. No to co, ja się z wami chyba żegnam. No, chyba wam się spodobał ten odcinek. Bardziej powiedziała, że no, bardziej czy ta książka był ten.
Podoba? Czy macie zamiar ją kupić? Czy już macie ją i przeczytaliście? Napiszcie mi w komentarzu. No to co, ja się z Wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. To oczekujcie na kolejny odcinek. No to pa!